Przedstawmy nasze modlitwy przychodzącemu Panu.
Módlmy się za naszego papieża Franciszka, biskupów i prezbiterów, aby pełnili mądrość Bożą, prowadzili powierzonych siebie wiernych do zbawienia. Cię prosimy. Módlmy się za rządzących w naszej ojczyźnie, aby swoimi decyzjami przyznaczali się do jedności wśród Polaków i swobody w wyznaniu wiary katolickiej. Cię prosimy. Módlmy się za wszystkie rodziny, aby na wzór świętej rodziny zawsze były pełne wzajemnej miłości i obecności Bożej. Cię prosimy. Módlmy się za samotnych i chorych, aby w te radosne święta na ich drodze stanęli ludzie, którzy bezinteresownie będą im towarzyszyć i pomagać. Cię prosimy. Módlmy się za nas, zebranych na tej mszy świętej, aby nasza więź z Chrystusem była oparta na solidnym, fun- na solidnym fundamencie Słowa Bożego i sakramentów. Cię prosimy.
Módlmy się we wszystkich intencjach, które są drogie naszym sercom, które przynosimy na tę Eucharystię. Polecajmy wszystkich, którym składaliśmy świąteczne życzenia. Módlmy się też w intencji rodzin, za których sprawowana jest ta msza święta, o potrzebne łaski. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, za zmarłych z naszej wspólnoty w minionym roku, szczególnie zmarłych księży prałatów Edwarda i Józefa. Polecajmy też zmarłego Stanisława, za którego sprawowana jest ta msza święta. O chwałę nieba dla nich. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, Ty przez swoje wcielenie powiększasz naszą radość i pomnażasz wesele. Przyjmij pokorne prośby i wysłuchaj ich zgodnie z Twoją wolą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.